Wczesny ranek na przedmieściach miasta. Dom 34-letniej Roksany Kamińskiej i jej męża Sławka.
Kochanie, zrobiłam ci kawę. Kochanie, czemu zamknąłeś drzwi?
Idź stąd!
Sławek, jesteś tam?
Roksana, nie wchodź tu!
Ty masz pistolet? Boże, odłóż to, co ty chcesz zrobić? Co ty robisz?
Ja już tak dłużej nie mogę, rozumiesz?
Odłóż to, słyszysz? Odłóż broń.
Ja cię przepraszam.
Nie rób tego. Nieważne, co się dzieje. Z każdej sytuacji jest jakieś wyjście. Słyszysz?
Nie z każdej, rozumiesz? Przepraszam.
Pomyśl o Lence!
Roksana, puść!